Witam Was wszystkich, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Trochę odmiennie, nie gramy na realu. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć troszeczkę o questie, który będzie main questem na moim OTS-ie Kaloria OTS. Więc jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę i subskrypcję. Staramy się zebrać 500 subskrypcji, żebyśmy mogli włączyć podbijanie filmu, bo to też mega zwiększa zasięgi, więc jeżeli jeszcze nie masz subskrypcji, to bardzo bym Cię prosił, żebyś nacisnął ten czerwony przycisk tam na dole. A ja w dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę właśnie o tym Main Questie, jaki będzie dostępny na moim OTS-ie, bo większość fabuły właśnie o ten Main Quest będzie się rozgrywać. Aktualnie znajdujemy się w zamku Gildii Magów, która ochroniła Thais przed atakiem demonów, które zalały cały tibijski świat. Cała historia polega na tym, że wszystkie tereny dookoła zostały przejęte przez bliżej nieokreślone potwory. No i my jako ludzie zdążyliśmy się ukryć. Thais zostało ono otoczone magiczną barierą, która chroni nas jako mieszkańców przed tymi właśnie demonami. Chcemy oczywiście pokonać zło, które najechało nasz tibijski świat. Musimy w jakiś sposób z tą gildią magów współpracować, no bo są oni aktualnie najsilniejszą frakcją, jaka jeszcze pozostała. Mamy hall naszego zamku Gildii Magów oraz NPC-ta Ula. Ula jest recepcjonistką i Ula będzie miała dla nas kilka questów, które będą polegały na oddaniu jakiegoś itemka. Też nie chcę zdradzać, co dokładnie, jakie dokładnie questy będą. Chcę, żebyście to odkryli, ale ona będzie jakby pierwszą osobą, którą będziemy witać tutaj właśnie w tym zameczku. Jeżeli uda nam się wykonać wszystkie zlecone przez nią questy, dostaniemy możliwość przejścia właśnie przez te drzwi, wchodząc do już konkretnie komnat właśnie tego zamku Gildii Magów. Drugim NPC-tem, którego spotykamy, jest Dane. Dane również ma dla nas kilka questów. W momencie, w którym wykonamy te questy, dostaniemy dostęp właśnie do tych drzwi. Tutaj jeszcze dokładnie nie dorobiłem w tym pokoju, więc jakby nie bądźcie źli. Będziemy mogli wejść tu i tutaj mamy bossa, z którego mamy bardzo dużą szansę na dropnięcie itemka S5, czyli na 700 poziom. No także no tutaj już jest fajna nagroda za samo dołączenie jakby do gildii, już będziemy mogli bić tam sobie jakiegoś bossa. Oczywiście co to za boss też nie zdradzę, no bo czemu miałbym, fajnie jakbyście to odkryli sami. Więc wykonujemy kilka questów tutaj u tego NPC-ta, wtedy mamy dostęp do tego tajemniczego bossa. Na drugim piętrze mamy dwa domki, lubię sobie dodać tak w map edytorze gdzieś domeczki, może to taka troszeczkę bardziej prestiżowa lokalizacja czy coś, no bo jakby ludzie będą często na pewno korzystać tutaj z tego miejsca, no żeby właśnie te questy wykonywać i oddawać i pobierać kolejne misje. Chodzimy wyżej, tutaj spotykamy kolejnego NPC-ta, jest nim Andrenius.
I on również będzie posiadał kilka questów, a nagrodą po wykonaniu tych questów będzie możliwość odbierania Premium Daily Chesta. Tutaj mamy Daily Chesta i możemy go otwierać co 20 godzin, a tutaj po wykonaniu questa będziemy w stanie odbierać Super Daily Chesta, który będzie dawał lepsze nagrody. Ale to nie jedyna nagroda, którą otrzymujemy. Po wykonaniu questa będziemy mieli dostęp do specjalnego sklepu, w którym będziemy mogli nabyć różne ciekawe rzeczy. Też nie zdradzam, co to jest. Oraz będziemy mogli dojść do przedostatniej części naszego Main Questa. Mamy Odemrę, ona daje różnego rodzaju taski. Jeżeli te taski wykonamy, dostaniemy dostęp już do ostatniego NPC-a, Tamori, u której kończymy pierwszy set questów fabularnych, serwerowych i właśnie u niej nabywamy dostęp za ten portal, za który no nie chcę pokazywać tak naprawdę, co tam będzie, bo chciałbym, żeby to była niespodzianka, żebyście odkrywali te questy i odkrywali i sami kminili, jak to właśnie ogarnąć, nie tak, żebym wam powiedział po prostu, jak to zrobić. Wiem, że może ten film dużo wam nie mówić, chciałem tylko przedstawić wam, nad czym aktualnie pracuję, ponieważ przez kilka dni filmów nie było. No i chciałbym oczywiście porozmawiać z wami na temat kilku kwestii dotyczących właśnie tego OTS-a, ponieważ dosyć sporo osób pisze do mnie, kiedy start, kiedy będzie można zagrać, bo im się podoba. To chciałbym właśnie w tym momencie poinformować Was, że po dołączeniu na mój serwer Discord będziecie mogli założyć ticket. A dlaczego tak? Chciałbym zrobić to w taki sposób, ponieważ nie chcę, żeby ten OTS był jakimś komercjalnym gównem, które będzie miało za zadanie wydoić z Was hajs. Dlatego no, nie będzie to w żaden sposób tradycyjny, otwarty OTS. On będzie dla graczy, chcą dołączyć do naszej społeczności. Ja chętnie zakładam Wam konto, możecie sobie grać. Szczególnie, że każdemu z Was na start dam 2,5 tysiąca Tibia Coinów. Tylko nie mówię, że to będzie już, ale jeżeli będzie wystarczająco duże zainteresowanie tym tematem, to jestem w stanie to dopiąć w przeciągu następnego tygodnia, żeby ten OTS był już jakby dostępny dla wszystkich o każdej porze. Bo aktualnie jest on, jakby to powiedzieć, u mnie lokalnie tylko, no a to wymagałoby wykupienia dedyka i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli odzew i chęci będzie sporo, to ja bardzo chętnie mogę taki serwer odpalić. Wbijajcie na Discord, link macie w opisie, no i oczywiście zostawcie proszę tego subskrybenta i lajka pod tym filmem, żebyśmy mogli zbudować jak największą społeczność. Ja Wam bardzo dziękuję. Co, do zobaczenia w następnym odcinku.